Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej przez panią kobietę, o której 2 lata temu usłyszałem od naszych łagierników. Pani nie jest panią prezes, pani jest naszą matką. To naprawdę były przepiękne, ujmujące słowa. Proszę państwa o powstanie. Pani prezes, bardzo proszę o wręczenie panu prezesowi symbolicznej nagrody.
Panie prezesie, za te wszystkie trudy i za ten wysiłek, który pan wkłada w tą naszą działalność i w to zabieganie o uzyskanie efektów, bo to też jest bardzo trudne, uzyskanie efektów gdzieś na szczytach naszych władz.
Dziękuję pięknie.
Proszę Państwa, to są nieraz sprawy bardzo trudne do pokonania. Za to wszystko chcemy bardzo serdecznie podziękować, chociaż takim właśnie upominkiem. To jest jak gdyby makieta właściwie tych termopil w Surkontach, tak, na którym tu jest, ja bez okularów nie przeczytam chyba.
Coś wspaniałego.
Przepraszam, ale może pan przeczyta, dobrze, bo
Dobrze, proszę bardzo. Bóg, honor, ojczyzna, podziękowania dla pana prezesa Andrzeja Siedleckiego z wyrazami najwyższego uznania za aktywną i wybitną działalność na rzecz środowiska łagierników żołnierzy Armii Krajowej, za udział w utrwalaniu polskiego patriotyzmu i polskich tradycji narodowych. Zarząd, członkowie Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej i przyjaciele z Kresów Wschodnich. Stowarzyszenie Łagierników Żołnierzy AK.
ja to wyciągnę teraz.
Jestem naprawdę wzruszony.
Pani prezes, panie ministrze, bardzo prosimy.
Jestem naprawdę wzruszony.
Chcę pokazać, jak to wygląda.
Chociaż tam ta strona, nie ta strona, o ta, tak, o, ale i tak.
Nie ta strona, ale to jeszcze raz.
No.
Bardzo dziękuję pani Steniu.
Od
To jest
Bardzo prosimy, panie
serca naszych
wielkie.
ministrze, prosimy również o dołączenie do tej delegacji składającej to podziękowanie.
wszystkich, wszystkiego, wszystkiego. I ja pozwolę sobie od nas wszystkich ucałować pana.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję, kochani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Piękne to, piękne.
Proszę bardzo, pokaż jeszcze raz.
Dziękuję ci za wszystko, że jesteś.
Dziękuję, kochana. Ale piękne. Werciu, dziękuję bardzo.
Andrzejku, jeszcze raz pokaż, bo proszę żeby
Tak,
Teraz tak.
zdjęcie zrobił. Pokaż, tu
tak.
Ja stanę też obok.
wygląda zdjęcie.
Pięknie to wygląda. Przepiękna rzecz.
Ołtarz z córką.
Piękna rzecz. Bardzo jestem wzruszony, naprawdę.
Wiesz co? Gdybyś tak na jasnym tle może to trzymał przez chwilę.
Dziękuję, dziękuję pani.
Duże gratulacje. Myślę, taka jeszcze jedna wspaniała nagroda, to jest takie z głębi serca, prawdziwe, spod serducha, gorące, gorące brawa dla pana prezesa.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie Państwu. Na pewno te 3 dni będą piękne. Mamy program bardzo zorganizowany i nadzwyczaj ciekawy. Zobaczenie, przeżycie w cudownych miejscach i w kościele Świętego Jerzego przy bohaterów Monte Cassino w Sopocie i przy pomnikach Armii Krajowej, przy pomniku Inki Danuty Siedzikówny. I cały czas później w Gdyni dowództwo Marynarki Wojennej powiedziało, że w Gdyni przygotuje nam taką uroczystość w Gdyni i jakiej jeszcze Polska nie widziała. Dziękuję.